No i witam dzisiaj z takiego lasku. Samotna wyprawa. Jest, zostałem u siebie w mieście. Nie jechałem nigdzie na wioski, ma deszcz padać niedługo bardzo mocno. Także skupimy się na pozwoleniach w mieście. Do jakiegoś sygnału. No i pierwszy sygnał siedemdziesiąt pięć. Jeszcze z miejsca nie wystartowałem, już jest scyzoryk. Lecimy dalej. No i patrzcie, jak elegancko. Drugi sygnał i pięćdziesiąt fenoli. Jestem w takim młodniku. Kiedyś tutaj za młodnikiem szła stara droga. Tutaj druga stara droga. A ja po środku. I patrzcie, jaka akcja. Ile czterdzieści centymetrów dalej. Następna pięćdziesiątka. Patrzcie, jaki kręgosłup. Chyba jakiegoś dzika. Tam widzę, noga chyba leży. Szukamy czachy. No i taki guziczek się trafił. Chyba ekstra fajny. Ale gładki. No i kawałek dalej polski guziczek z orzełkiem mały. No i takie coś z takim czymś. Nie wiem co to, ale wiem, że jakiś bebok się tu do mnie skrada. Dobra, lecimy. I pepeszka. I taka blaszka wyskoczyła. A jeszcze trzy takie wyskoczyły. I pierwszy dzisiaj mauzerek. I niezbity. I pepeszka. I dwa grosze współczesne. A jakaś blaszka z ruskim imieniem. Już tutaj wyszło kilka sztuk. A jakieś resztki guziczka. No i się zaczęły kule. Jest dupa od sygnałówki. Dwa ziko z P R L.
Jest dziesięć fenoli D D R. Patrzcie, to jest skrzynka Geocache. Sprawdzamy dalej. Patrzcie, tu normalnie są wpisy z dwa tysiące czternastego roku. Z dwudziestego pierwszego też są, piętnasty. Dobra, chowamy to. A tu trafiłem chyba jakiś zrzut poszukiwacza. Jakaś butelka po perfumach. Kałamarz. Jeszcze atrament jest w środku. No i następna dupka od sygnałówki. I mauzerek. I jeden grosik. No i ja już po wyprawie. Podsumowanie robię ze swojego bunkra, bo tak zaczęło padać, że uciekłem z tego lasu. No i co tu wpadło? Kałamarz. Jeszcze trochę atramentu w środku. Jakaś tu buteleczka, jakiś zrzut chyba poszukiwacza to był. Oczywiście kule muszkietowe. Dwie dupki od sygnałówek. Jakieś tu łuseczki, mauser, pepeszki. Z monet to dwie pięćdziesiątki, groszówka, dwugroszówka, dziesięć fenoli z D D R u. No i dwa guziczki, jeden polski orzełek, mały. I jeden taki jakiś ekstra fajn, gładki. No dobra, widzimy się przy następnych dołkach. Narka.